Advanced Micro Devices po przedstawieniu wyników w minionym tygodniu straciła 2,54%. Spadek notowań można w dużej mierze przypisać prognozom na pierwszy kwartał 2024 roku, które będą delikatnie gorsze niż oczekiwano. W czwartym kwartale 2023 roku firma AMD ogłosiła ogólną dostępność swoich procesorów graficznych Instinct do przyspieszenia obciążeń związanych ze sztuczną inteligencją. Celem firmy jest zdobycie części szybko rozwijającego się rynku chipów AI do centrów danych, zdominowanego przez Nvidia, czyli największego konkurenta spółki. Reakcja inwestorów na wyniki była negatywna, ale ogólny obraz w spółce prezentuje się dobrze, więc krótko podsumowując, AMD zaliczyło przyzwoity kwartał, który nie przyniósł większych niespodzianek, ale za to podała nieco rozczarowujące prognozy na pierwszy kwartał bieżącego roku. W rozmowie o wynikach dyrektorka generalna Lisa Su podniosła perspektywy firmy dotyczące sprzedaży niedawno wprowadzonego na rynek układu akceleratorów do sztucznej inteligencji dla centrów danych. Advanced Micro Devices.